Robimy przysiady krzyżne, czyli chcemy nogą zakroczną iść w skos w tył. Przychodzę tutaj, daję tą nogę na palce, tak? Przednia stopa się nie obraca wtedy w ten sposób, ona ma być skierowana w ten sam kierunku, co w pozycji wyjściowej. Czyli jest tu, pyk, stopa zostaje i wtedy idę kolanem zakrocznym do ziemi, a moje podudzie jest w skos. Czyli nie chcę trzymać kolana w ten sposób nad stopą, tylko pozwalam mojemu podudziu iść w skos. Nie? Pyk. Czyli przechodzę tutaj, już moja kończyna nogi wykrocznej jest w skos i idę tak w dół, cały czas podudzie jest w skosie. Pyk. Czuję fajne rozciągnięcie na pośladku, na zewnętrznej stronie uda. To jest wskazane, żeby tu poczuć rozciągnięcie. I staram się wyjść bardziej angażując przednią nogę, a nie odpychać z tylnej. Czyli tutaj napinam, cyk. Nie chcę również rotować tułowia, czyli jak idę tutaj, to nie obracam tułowia tak, nie? Cały czas mój tułów jest skierowany w tą stronę, w którym byłem na początku. Czyli biodra, tułów, biodra się obracają, ale tułów zostaje. Rozciągam pośladek i wychodzę w górę. I można sobie wziąć hantelka, nawet wskazane to jest, i robić to po prostu w formie goblet.